Cześć, z tej strony Craftingowy, a dzisiaj jest ze mną Kuwil. Halo.
Cześć!
No i będziemy przechodzić mapkę survivalową, która nie wiem, jak się nazywa, powiedz, bo ty ją pobrałeś.
Eee, czekaj.
Po prostu jakieś Ocean Survival nazwiemy ją.
Survival.
A są do tego jakieś zadania?
Nie.
Nie ma?
Nie. Przetrwać.
<laughs> Fajne. Kurczę, tutaj jest biom zimowy. Przed chwilą ścięliśmy drewno i mieliśmy tylko farta, że ostatnie mieliśmy trzy sadzonki, ostatni list zniszczyliśmy, mamy czwartą i będziemy mieć drzewo dżunglowe.
Fuks.
To też wam pokażę, tutaj jest tutaj złoto, tam gdzieś tam jest węgiel, a gdzieś tam dalej jest żelazo.
To po prostu se, to po prostu mapka dla hardkorów. Dla tych, którzy nie potrafią ryć w ziemi. Jak Madzia.
Madzia umie ryć ziemi.
Że nie potrafią ryć tak jak Madzia.
A.
Może byś dał drewno, wykopalibyśmy trzy kamienia, później zrobilibyśmy sobie po kamiennym kilofie, mieczu.
Dobra, czekaj. Yy, robię craftboxa.
Tylko nie rób nam po dwóch drewnianych, nie? Tylko zrób jeden drewniany kilo, wykop kamień i dopiero...
Kurde, co ja postawiłem.
A zaraz się detnę. Dawać piasek.
Tak. Ym, no. To ty idziesz kopać?
Dobra, ja za chwilę wracam.
Ty idziesz kopać?
Czekaj. Popatrz się na mnie.
No i po co się deda? Teraz kilof robię.
Mi się, mi się jedzonko skończyło.
Nie widziałem cię, o już dedłeś. Yy, w ścianie.
Dawaj.
Dobra, masz kilof. Ty kopiesz. Ech, sam wpadłem. No. Mogę. A ja sobie zrobię łopatę i tak ładnie wykopię tą wyspę i zrobię nam obok.
Dobra. Ups.
Um.
Ups.
O, do złota się dokopałem. Będziemy mieli szybciej złoto. O wiem, jeszcze może tak ładnie to zrobię. Tak fajnie nawet.
Eee, będziemy musieli tu jak najszybciej zdobyć pochodnie.
Ym.
O Boże, ale nie wiem. Jak ja nie mogę. Pewnie. O, dobra, udało się.
Dobra. Teraz bieram ten dirt.
Chcesz kamienny, chcesz kamienne narzędzia?
No, wykop trochę tego stone'a, to zrobimy sobie kamiennych narzędzi.
Mam sześć stone'a, zrób mi kamienny kilof i sobie łopatę i miecz.
Okej, to ty sobie, to ty weźmiesz tego. Tylko sześć stone'a to nie starczy chyba.
Kilof, miecz i łopata.
Czekaj, bo ja tu sobie też dirtu zbieram. To mi się przyda.
Ja mam, ja mam czternaście.
To, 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 czekaj. Drewno. Wypadek to się Tak. Mm, kilof i łopata. I mieczyk. To masz kilof. Rzuciłem ci. I ja dla siebie łopaty, tak? Bo ja tu biorę dirtu, to ja muszę mieć łopatę. Ja nam zrobię taką obok fajną wyspę, gdzie będziemy mieć chatę. Tylko muszę to całą prawie wyspę ogołacić z dirtu.
Ale nie zjeżdżaj do jednego poziomu, okej?
Tylko zostawię nam tutaj sadzon dżunglowe drzewo, jak to. A ile masz dirtu?
Ja tu dookoła...
Jak coś, to byś mi dał go, no nie? O, daj. Będzie, będę zadowolony. Olo, o, oro, oro, wodę niechcący wlałem. No, o. Ciekawe, czy się woda wleje, nie wleje się. Tu też, tu też, tu też. Pa, no wleje się, no kurde, ile tu wody jest.
No kurde, ogar.
No, mm. Nie mam już gdzie tego dirtu brać.
Ja mam jeszcze jedenaście dni.
Wszędzie tylko woda jest. No, lol, no. Kurde. Dobra, tu będę kopać teraz. Hmm. Lol, co ty zniszczyłeś? A. A po co tu nam woda?
Hyps.
Dobra.
Dobra, poczekajmy, zaraz to zamarznie.
Dobra, ja robię nam tą wyspę.
Ja mam osiemnaście kobla. Tylko.
Dobra, kop więcej. Jak coś.
Spoko, chcesz drewniany kilof?
Nie, dzięki.
Nie, dzi, dzięki, tak? Weź zakop tą wodę.
Czekaj, bo ja nam taką ładną wyspę chcę zrobić.
Mógłbyś zakopać tą wodę? Z góry dziękuję.
dziesięć? Ty też. Kurde, nie starczy mi dirta, to byśmy sobie zrobili tutaj mały domek. Byśmy jakoś nam zakopali wodę i...
Ja mam trzy dirta i dwadzieścia kobla.
Byśmy sobie jakąś wodę zakopali, kopalnię tu zrobili.
E, chodź tutaj do mnie.
Czekaj, bo mam małe lagi. Zobacz, ile się już filmik nagrywa. siedem minut.
Jak ty to sprawdzisz?
No, normalnie, po ludzku. Po prostu biorę sobie, maksymalizuję ekran, gdzie piszę recording i już. Ty czym nagrywasz? Bo ja kam ty ziom studia.
Mm, ja jakimś tam nubstwem.
Frapsem pewnie.
Ja. I chciałem reklamować.
Dla mnie... Fraps jest trochę dla mnie dziwny. Mini Minecraft laguje. Ja się założę, że ta mówka jest pod jeden osiem.
Bo jest.
Zobacz, ile już grasz.
Dużo.
No weź zobacz.
Dużo.
A, bym spadł. Jak chcesz, to myśmy dać tą, tą kamien... ten... Diam... Boże. Drewniany kilof, to sobie pokopię trochę kobla.
Przemek! Ładnie to tak zgrać moim kolegom, a jak...
To się wy...
Dzięki.
To się wy...
Ale wiesz, że musisz skończyć. Mama tak mówi. Mamo, prawda, że chwilę... Mamo, tak.
Nie słyszałem.
Mamo, krzyknij mu tak. Sprawdź sobie, mówiłam, że masz sprawdzić. Mamo, on się z ciebie, z ciebie śmieje.
Dawid, bądź cicho, bo my nagrywamy.
Masz możliwość wycięcia?
Hmm, chyba nie. Dobra, to od nowa nagramy, okej? Jak coś.
Dobra, nieważne, nie trzeba nagrywać.
To ja usuwam to.
No,
Albo nie. Nie usunę, niech będzie taki pierwszy odcinek trochę głupi.
Weź nam tam
I tak musisz skończyć.
Mam już stack kobla jak coś.
wybuduj jak... A ja nie... Jak ja ci dałem prawie stack? Ja ci dałem trzydzieści.
Wiem, dlatego mamy stack kobla. Się trochę teraz dirtu teraz muszę pozdobywać. Kurde.
Pozamieniaj dirt na kobla.
No, lol. Te Minecrafta. Mm, jeszcze na dwa poziomy mogę.
Ja tu tam, tutaj nam robię taki pokoik.
W końcu będziemy pod ziemią mieszkać?
Filip, bo to jest szczur.
Dobra, pod ziemią będziemy mieszkać, tam tą wyspę usunę. Fuck. O, to akurat tu będzie taki pokoik. Tylko pochodnie byśmy musieli zrobić, ja wiem już jak.
I nie rozwalaj! Już! Okej, okej, już, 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 już.
To to koblem załatajmy, czy co? O, to będzie nasza pracownia.
Czekaj, jeszcze nie kładź.
Czekaj, bo ja chcę tylko na węgiel drzewny sobie
I tutaj jedna skrzynka.
Raz, dwa.
przepalić.
Raz, dwa.
Hmm.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Okej, teraz jest symetrycznie, nie? A, może zrobimy jeszcze tak.
I za tym będzie skrzynka.
Tak, na pewno zrobimy też patyki.
Czekaj, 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 czekaj. Akurat dwa chcesz, bo akurat pochodnie zrobiłem.
Mhm.
Czekaj. Rozstawię. Tu. I tu.
To daj, ja je rozstawię, co?
Masz jeszcze dwa patyki ci rzuciłem.
Ja lubię symetryczność. Tu na razie jeszcze nie. Bo tutaj jeszcze ściany w remoncie.
Hmm.
A gdzie będzie skrzynka?
Dobra, ja robię cięcia, jak y, zrobimy już ten domek sobie nam, to dopiero wznowimy nagrywanie. No, ja już wznowiłem nagrywanie, już Filip idzie robić platformę, a ja będę wykopywać nam żelazo. Yy, tylko gdzie to żelazo było? Tu gdzieś tutaj pokazywałem, znaczy nie pokazywałem, tylko nawet widziałem sam. A może tego węgla nam wykopię pierw?
No, tu jest redstone pode mną. Czekaj.
Właśnie ja też tam gdzieś to żelazo widziałem.
Zrobię.
Dobra, ja ten węgiel kopię, tylko ja sobie chyba jakąś...
Tu, tu gdzie jest platforma i jest taki dirt, to tu jest redstone.
Ostro się wolno ten węgiel kopie, ale dobra.
To może spróbuj od spodu.
A, czyli pod spodem, okej. Tylko nie wiem jak. Ty. Kurde.
To może za chwilę zrobimy krótkie cięcie, poczekamy na noc, bo tak to się nic nie będzie działo.
No właśnie, to ja robię krótkie cięcie już nawet to jest zachód słońca. Ludzie, my, ja już zrobiłem, wznowiłem nagrywanie, urosło nam drzewo dżunglowe. Ja teraz... O, kostek się tam pojawił!
No mówiłem, że, mo
Ty, ja go idę zaraz zabić, tylko zrobię z tym żelazne.
że mój mob grinder pięknie działa.
Tylko sobie żelazne zrobię. A idę się w ogóle o nie zabić, tylko... Nie mam... Tego? O, tu jest. Um, cobblestone, iron ore. Dobra. Przypala się. Ej, chcesz moje temki, bo ja chcę zginąć.
Jak ja wlazłem na drzewo.
Hmm. To wrócę wypad na wypadek do tych temków. Dobra, będę wiedział gdzie.
Chyba nie.
Filip jest murzynem.
Ja jestem murzynem z murzynowego drzewa.
No.
Przydałaby się tu siekiera na górze.
Zaraz zrobię, tylko zginę pod wodą, bo mało H P i takie.
Gdzie rzeczy są? Gdzie rzeczy są?
Yy, chwila, chwila pod wodą powinny być. Już wiem, ja już nawet jestem przy miejscu, gdzie zginąłem, bo już widziałem moje zwłoki, jak się takie, takie, takie kuleczki, takie leciały trochę kuleczki.
Mam takie, takie siwe coś tam.
No, jestem dokładnie pod tobą. Kurde, gdzie tu jest wyjście?
Nie ma. Ja ci zrobię.
Jezu, ale fart.
Ale wychodź.
Oro, zombie do ciebie idzie. Ale tam mobków się narespiło.
Spoko jest.
To niemożliwe. Albo cię wbije na chatę, albo on jest inteligentny i do mnie zaraz gdzieś tu wejdzie.
Spoko. Mam do ciebie pytanko. Masz miecz?
Mam kamienny, bije się z pająkiem, czekaj.
Rzuć mi kamień, bo ja tu mam siekierę tylko.
Czekaj.
E, dwa hity z żelaznej siekiery w zombiaka i zombiak upada.
Nie wiem. Kurde, chyba żelaza nie podniosłem. A nie, ja żelazo przytapiam. Jej, mamy żarcie!
Wow, ja też mam dwa.
Mamy mieczon... Słyszałem slajmy.
Ja mam... Ja sobie zrobiłem ten, żelazną siekierkę.
Nie, ja zrobiłem właśnie to specjalnie żelazo przeznaczyłem na ten.
Na ten. Co?
Ym.
Potrzebowałem.
Ej, daj mi chociaż trzy drewna, jak tam wyrąbałeś już.
Jeszcze nie wyrąbałem, wyrąbałem dopiero dwa.
Kurde, spadłem. Dobra, to ja se ręką wyrąbię już.
Tylko nie za dużo i nie w jednym szyku, bo spadnę. Czekaj, options, je...
Czekaj, bo tu creeper idzie, ja go chcę buchnąć.
Na szczęście w wodzie. Dobra, jak ja mówiłem, łopatą <laughs> będę ścinać drewno.
Uwaga, jedna sadzonka leci. A, spadła na drzewo.
Bo ja ci zaraz pomogę te drewno ścinać, jak co.
Nie, spoko. Ja tu dam radę.
Bo ja jestem drwalem.
Ja jestem drwalem.
O, leci trochę nawet tego drewna cię tam z góry. Ej, dlaczego ja sam idę? O.
Na lodzie się poślizgnąłeś.
Nie, w ogóle nie mogę iść do przodu. No. W ogóle samą postać chodziła do tyłu. Dlatego to, to mi się rozchodziło. Zbiorę cię drewno. Kurde.
Tutaj zaraz jeszcze powinno...
A, łała.
Ile masz drewna? Ja mam trzydzieści.
Ja przy sobie mam siedem, ja zaraz...
czterdzieści.
Przerobię trzy...
Czekaj, na razie weź nie przerabiaj. Zobaczymy, ile jest takiego drzewa.
Przerobiłem, sorry. Dobra, pamiętam siedem.
Siedem. No ja dojdę do staka. No to ponad staka drewna.
No wiem. Ja już kładę podwójną nam skrzynkę.
No już doszłem do staka.
I robi, ja robię sobie y, y, żelazną, żelazny kilof i żelazny ki, dwa żelazne kilofy zrobić, czy żelazny miecz już?
I już mamy cztery sadzonki. Zabiłeś chociaż jednego szkieleta?
Y, właśnie zrobię sobie miecz żelazny już, dobra?
Aj, coś mnie uderzyło. Ja mam tylko trzy serduszka.
Dobra, zamieniam się z tobą, dam ci kamienny miecz. I tu kostek nam wbił na chatę, wiesz?
Wybij go, szybko.
O, kość wyleciała.
Daj kość.
Masz.
Masz coś do jedzenia? Bo jednego złota.
Jedno rotten flesh.
No to szybko daj.
I oko pająka, jak chcesz. Już wyrzuciłem. No już zjem te oko pająka nawet. I, i zło, kopać złoto nam? Czy nie? Ej, zombie tu idzie, kostek znowu. Oro, kostek i zombie.
Jeden strzał kostka i padam. Tak jak powiedziałem.
Spoko, zabiłem go już. Kość nie wyleciała, tylko taka jedna moja. A masz tą kość też.
No to daj kość.
Już ci rzucę. Ej, idę chyba tam powalczyć z mobkami.
Ja idę nam zrespawnić drzewo.
Chodźcie.
Spuść się. A, kurde.
Czekaj, bo ja zombiaka biję. O, creeper.
Trzeba poczekać. Masz kobla?
Fuck, wpadłem do wody. O lol, creeper prawie by wybuchł.
O, ale kostek... Jaki ty poziom trudności tu włączyłeś? Kurde, wybuch. Spadaj, pająk i dżokej. Kurde, no, jakie niedorobione. A, zabiją mnie, zabij mnie już. Już mnie zabiją zaraz. <laughs> Zombie się o coś uderzył, wiesz może o co?
Nie, nie wiem. Czy te liście mogą się pośpieszyć?
Szybko, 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 no dawaj. Jedz, no. Napełniaj się.
Wkurzałem mnie te liście.
dziewiętnaście minut. Dobra, zaraz kończymy ten odcinek, tylko zetniemy te całe drzew, drewo jak, drze, drewo, drzewo jak coś. I odcinek już kończymy. Może nawet teraz kończę. No dobra, no to trzymajcie się i cześć! Hejo.